Dupa, dupa, dupa test.
Siemano, miłego dnia życzę. Niedługo uciekam z social mediów, ale z wami tu zostanę. Właśnie będziemy mierzyć poziom alkoholu w wydychanym powietrzu. Wczoraj z moimi przyjaciółmi wypiłem pół litra Jim Beama 000. A obudziłem się, miałem promil. A wypiłem pół litra Jim Beama, nie pijcie tego gówna, to jest gówno. I wypiliśmy może ze dwie setki Jacka Danielsa. To jest dobry alkohol, to możecie pić. Ale o dobrych i złych firmach możecie poczytać i posłuchać u mnie na kanale, na YouTubie. DJ Lucek 6.9. Żegnam Was, a niedługo dostaniecie linka z zbiórką na Patronite. Oj, wiele się zmieni, bo zakładam firmę, w której możesz pracować. Wszystko zależy od Twojego zaangażowania. Wszystko zależy od tego, ile wniesiesz do firmy na początku. Akcja crowdfundingowa trwa tylko dzisiaj do godziny 23:23 i 23 sekundy. A mamy dzisiaj co? 23 marca. Przypadek. Przypadek nie sądzę. Kto by to lepiej wymyślił? Tylko ja. DJ Lucek 6.9. Pozdrawiam. A, piosenkę też nagrywam. Piosenka też będzie na YouTubie. Serio, serio. I będę chciał nagrać tę piosenkę w prawdziwym studiu. Tylko z dobrymi ludźmi, z przyjaciółmi. A ciężko jest zostać moim przyjacielem, bo przyjaciele pracują w mojej firmie i zarabiają ogromne pieniądze. I jeżdżą tym, czym chcą. Moje zasady, moja firma. Kocham was.